Ja to rozrabiaka byłem i jestem, bo Jezus kochany, nie daj Boże, że w bloku gdzieś. To wystraszyłby ludzi, ja mieszkam w takim, no moja sąsiadka później naśladowała mnie gówniara, no nie mogłem się opanować, no.
Mm.
Tyle szczęścia mi daje właśnie kontakt z kobietami. O nie! No, miałem przyjaciółkę, czy ja gadam wszystko, tak, ja tylko przepraszam sobie głupoty w razie, jak ktoś mnie słucha. No, w czym rzecz? No miałem taką, różnica wieku była straszna. 30 lat. Różnica nawet więcej. No, ale taką partnerkę miałem. Ona wytonowana, spokojna raczej była, ale odwdzięczała mi się bardzo. No, ona miała łba w zęb.
Mm.
A ja też, aha, to różne przygody, to nie na mikrofon. Takie rzeczy ja chciałem powiedzieć. Była babka, która mi uciekła z powodu, bo się przeraziła. No dziki zwierz, no. Musiałem się wyładować całkowicie. Ale później taka dobra, taka kobieta mówi to dobrze, bo kobieta daje, ona jest szczęśliwa, jak mężczyzna w 100% kobieta. To dla niej jest to szczęście, które odczuwa mężczyzna, to jest zaszczyt, to jest, nie wiem, bo ja jej nie pytam tego, ale wiem, że później miałem kłopoty, bo mi sceny na ulicy robiła, bo no nie pasowała mi, żeby je spotykać, nie chciałem z nią chodzić i tego. To nie mogłem, to nawet publicznie powiedziałem, że narozrabiam, gdziekolwiek pójdę i szkoda mi jej było. Mimo że tam, ale coś nie tak było. Przepraszam, że trochę i o sobie puściłem farbę, ale doznania są cudowne z kobietami. Słuchaj, co jest jeszcze jedna ważna rzecz, kochajcie się. Kochajcie się, jak znajdziecie partnera, ale uważnie. Wiecie, co wam grozi? Wszyscy. Za mojego pokolenia tego nie było. Niech się tam, co? Jakaś choroba, jakieś... No ja uważałem bardzo, bo bałem się, żeby nie skrzywdzić dziewczyny i no i siebie, jak nie planowałem tego. Albo nie lubiłem prezerwatyw, tylko przerywałem stosunki. Nie jest to zdrowe dla mężczyzny, ale konieczne, żeby nie skrzywdzić kobiety.